Szanowni Państwo, witamy w studiu artystycznym. Ze mną oczywiście Pani Alicja Kaczmarek. Dzień dobry, Pani Alu.
Dzień dobry, witam.
Jest mi niezmiernie przykro, że musimy poinformować widzów o takiej niemiłej, niemiłej oczywiście dla młodzieży wiadomości, że wkrótce wakacje się skończą, ten beztroski czas i rozpoczniemy rok szkolny. A jak rok szkolny, to wiadomo, jak będą wyglądać nasze pokoje i biurka. I żeby zapanować nad tym wszystkim, żeby wprowadzić ład i porządek, dzisiaj pokażemy Państwu, przede wszystkim rodzicom, jak wykonać w bardzo prosty sposób ekologiczny organizer.
Tak, no gromadzi nam się w domu wiele takich rzeczy, tubek po papierze, tubki po papierze toaletowym, po ręcznikach, po ciasteczkach, kartonik, którego szkoda wyrzucić, tak? Jakiś karton, który po prostu po jakiejś zabaweczce też szkoda wyrzucić i gromadzimy w pewnym momencie, po prostu nie wiemy, co z tym zrobić, a szkoda wyrzucić.
Najlepiej połączyć w jedną pożyteczną całość.
Tak, całość. No i dzisiaj właśnie popróbujemy zrobić coś pożytecznego dla dzieciaków na biurko. Wykorzystując ten kartonik, tu jest góra, on ma taką bardzo tutaj litą powierzchnię, więc może górę niekoniecznie wykorzystam na obcięcie, tak, ale tutaj postaram się otworzyć tył, który nam niekoniecznie będzie potrzebny i można usunąć boki kartonu, tak, i nam pozostanie taki tylko bez boków, ale ja popróbuję dzisiaj przymierzyć wysokość kartonu, o, i gdyby można było wyszukać takich
Odwrotnie zrobimy. Dobrze.
kilka jednakowych tubeczek po papierze, tak?
Ja będę się tym zajmować jako specjalista do zadań banalnych, <laughs> bo do innych się nie nadaje.
Tak, nie, nie, nieprawda.
Dobrze, dobrze. Ile tego potrzebujemy?
O, no powiedzmy,
Bo one są mniej więcej takie same, bo to chyba wszystko od tego samego papieru, którego marki oczywiście podać nie możemy.
nie możemy, tak, ale wiemy doskonale, tak, wszyscy.
Dobrze, wiemy.
No i teraz po prostu popróbuję nie obcinać, tylko może wykorzystam, żeby to było tak, że tak powiem, zagiąć do środeczka i przyłożę teraz, przymierzę wysokość tubki i prawie będzie dobra.
Zagiąć, dobrze.
Więc chwilę, o, może tak, tak, a ja tutaj będzie, tak, będziemy wklejać, żeby nam tutaj się mocniej trzymało.
Na razie ja będę trzymać, niech Pani ustawia, a potem, nie wiem, wklejamy.
Brzegi tubeczki smarujemy klejem również do papieru, przyciskając troszeczkę tak. Zobaczymy, ile nam się takich tubeczek zmieści. Jeżeli nam się nie zmieści tej szerokiej, to mamy tutaj nieco węższy, przytniemy. O, może jeszcze jedną.
Dobrze. Czyli 3.
Trzy, o, świetnie.
O, coś nie trzyma.
Jeszcze teraz je skleimy tutaj razem z sobą. Może jak pani Monika, o, troszeczkę klei pomiędzy tubeczki i one się za chwilkę nam tutaj po minucie skleją.
Dobra.
Albo przyjdą jeszcze inne tubki, które zapewne wypełnią, tak.
Dobra, ja trzymam.
Oj, pokażemy za chwilkę Państwu, jak bardzo prosty, ekonomiczny przede wszystkim sposób zagospodarować dla naszych milusińskich biureczko
Mhm. Oj, tu.
i miejsce na... Tak, tak, ale to jeszcze przyjdzie kolejna, to nam się tutaj przytrzyma. O,
Oj, za chwileczkę mi palców będzie brakować, dobra.
dobrze. Mhm.
Oj, dobra.
Tak. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj jeszcze troszeczkę dołożę o, kleju.
Mhm. Dobra.
Troszkę jeszcze tak odskok, ale jak przyjdą wszystkie tubeczki, to mam nadzieję, że po prostu coś się będzie trzymało. Za chwilkę te pierwsze już się zapewne skleją. Ja dołożę, żeby tutaj ten szereg był już zapełniony.
Mhm.
Możemy też wykorzystać innego kształtu, jeżeli mamy jakieś kartoniki mniejsze powklejać, prostokątne, kwadratowe, jakie tam znajdziemy odpowiedniej, żeby też nie były zawiotki, ani za bardzo sztywne, żeby nam się troszeczkę udały.
Mhm.
O, super. I jeszcze popróbujemy jedno.
I ostatni. Wisienka na torcie, scalająca.
Tak. Pokażemy teraz jeszcze, jak to wygląda, jak miejsce po nabojach.
Dokładnie.
Tak. O, i trzymają nam się tutaj wewnątrz
Klej oczywiście wyschnie, zniknie, nie będzie widoczny.
tubeczki. Tak, zniknie, nie będzie widoczny, bo jest klej, który robi się przezroczysty. W zasadzie to pudełeczko już myślę, żeby z większych ozdób, aczkolwiek można jeszcze, ja tu mam takie paseczki z wyciętymi kwiateczkami, można je też właśnie nakleić, żeby w kolorystyce takiej jak biurko, czy w tapety, w pokój, tak.
Biurka, tapety,
I w zależności od upodobań dziecka. O, zyska wtedy jakiś taki akcent, tak.
samochodziki lub księżniczki.
Otóż to właśnie w zależności od upodobania. O, i już pudełeczko nabierze takiego innego wymiaru.
Mhm.
O, tak.
A czym pani wycięła te ozdoby?
To są takie specjalne dziurkacze ozdobne. I dziurkaczami właśnie można zrobić taki Szlaczek. Mogą to być kawałki tapet, mogą to być kawałki wstążek, sznurka. To już w zależności od upodobań.
No, ale przynajmniej troszeczkę mądrzejsi jesteśmy. Wiemy, że trzeba nabyć specjalny dziurkacz.
Może być dziurka, może to mogą być paski po tapecie, która nam została od... Mogą to być paski farbą wykonane, tak? Niekoniecznie to musi być paseczek przycięty dziurkaczem. Dziewczynki mają swoje sposoby, może razem z dziećmi to robić, mają swoje sposoby na przepiękne ozdabianie. Może dać dziecku kolorowy papier i dziecko sobie samo ozdobi.
Mhm.
W ten sposób będzie brało udział również. O, i kiedy już mamy taki, powiedzmy tutaj, element dekoracyjny, to popróbujemy teraz, jak trzymają się w nim przedmioty. Do jednego pojemniczka można włożyć nożyczki, do innego można klej.
Klej.
Tutaj popróbujemy posegregować ołóweczki. O, długopisy, które będą niezbędnym elementem wyposażenia. O, i taki organizer na biureczku, nawet mogę moje duże nożyczki również dołożyć. I taki organizer, o, jeszcze możemy klej dołożyć. I wszystko mamy pod ręką w jednym miejscu. Mamy wykorzystany kartonik, tak.
Jest porządek.
O.